To tu, w budynku Instytutu Jana Pawła drugiego, w najbliższą niedzielę odbędzie się otwarcie wystawy, na której znajdzie się kopia Całunu Turyńskiego. Wraz ze mną jest kurator tejże wystawy, ksiądz Mariusz Kiełbasa.
Ksiądz diakon.
Ksiądz diakon. Proszę księdza, w roku wiary chyba warto sobie zadać pytanie, kim jest człowiek z całunu.
Ja myślę, że zdecydowanie, dlatego że Rok Wiary ma za zadanie pomóc ludziom pogłębić tą wiarę i myślę, że właśnie Całun Turyński przez wieki był takim właśnie przedmiotem, który pomagał ludziom pogłębić wiarę w Chrystusa i mamy nadzieję, że właśnie również w dzisiejszych czasach spełni taką samą rolę.
Poza całunem na tej wystawie znajdują się też różne plansze czy naturalnej wielkości rzeźba.
Naszym założeniem była taka sprawa, żebyśmy jak najlepiej uwidocznili tą miłość Chrystusa, żeby to nie było tylko sam całun, dlatego że być może wielu ludzi nie ma dokładnego rozeznania, co jest przedstawione na całunie, ale właśnie te plansze towarzyszące tutaj na wystawie, plus ta rzeźba, czy jeszcze gablotki, które zamontujemy w późniejszym czasie, będą mogły uwidocznić właśnie te wszystkie elementy, które na pierwszy rzut oka z całunu nie widać.
I to wszystko w sanktuarium Jana Pawła drugiego, ale nie bez powodu, prawda?
Nie, oczywiście. Chcemy tą wystawę tutaj zorganizować, dlatego że Jan Paweł drugi już od samego początku swojego pontyfikatu właśnie jako główne przesłanie swojego nauczania wskazywał na tą miłość Chrystusa do rodzaju ludzkiego. I dlatego chcemy właśnie tutaj, w tym miejscu szczególnym dla Jana Pawła drugiego, pomóc dzisiejszym ludziom również tą miłość odkryć.
I wyobraźmy sobie, że oto trafiam tutaj ja z ulicy na tą wysta- na tę wystawę i co tutaj takiego, na co powinnam zwrócić uwagę i co z tej wystawy powinnam wynieść, zapamiętać.
Ja myślę, że każdy z odwiedzających wyniesie coś specyficznego dla siebie samego, dlatego że każdy z nas jest trochę inny i być może będą osoby, których na przykład kopia całunu uderzy najwięcej, ale na przykład z doświadczenia z innych miejsc w Europie wiemy, że na przykład najbardziej niektórzy są poruszeni samą rzeźbą, którą tutaj właśnie mamy przed nami. Część ludzi na przykład bardzo jest zaskoczona, poruszona wewnętrznie trójwymiarowym obrazem Całunu Turyńskiego. To wprawdzie nie jest ten oryginalny hologram, który został wykonany z Całunu Turyńskiego, ale też obraz, który przedstawia wierną kopię tego hologramu. I móc zobaczyć praktycznie w trójwymiarze osobę, która tyle za nas wycierpiała, jednak pomaga czasami uświadomić sobie, jak wielki to był, jaki wielki bezmiar miłości.
Bo rzeczywiście, patrząc na całun, możemy zobaczyć tę właśnie osobę.
To znaczy, naukowo rzecz biorąc, nie mamy pewności stuprocentowej, jednak ta olbrzymia zbieżność między tym, co przedstawia sam całun, a Ewangeliami, pozwala nam sądzić, że jednak całun w dużym prawdopodobieństwie jest tym samym płótnem, którym został owinięty sam Chrystus.
Czyli wszystkich możemy serdecznie zaprosić.
Oczywiście zapraszamy serdecznie na to szczególne otwarcie, które będzie w tą niedzielę, ale oczywiście również w ciągu całego roku, dlatego że przewidujemy tą wystawę na czas dłuższy, nieokreślony i liczymy na to, że będą chętni, żeby się z nią zapoznać.
Dziękuję bardzo.
I od, tutaj, od tego momentu zaczynają się cztery plansze bodajże, które przedstawiają się tą zbieżność, zgodność między całunem a Ewangeliami. Jeśli na przykład widzimy, że zaczął go, ubiczował na przykład, nie? Pismo Święte nie mówi nic więcej, tylko ubiczował i wydał na ukrzyżowanie. Natomiast na całunie turyńskim możemy zobaczyć konkretnie ślady, na przykład na całej głowie, które są spowodowane cierniami, na czole, na rękach, na plecach na przykład. Stąd na przykład z całunu turyńskiego wiemy, że to nie była prawdopodobnie tylko korona, ale cały hełm, ponieważ jest tak dużo tych śladów krwi na głowie, że wiemy, Pismo Święte mówi, że został bity po głowie biczami, a więc wbijając się w skórę pozostawił właśnie te, te ślady. Gwoździe na przykład nie były dokładnie w samym dłoni, tylko musiały być w nadgarstku, dlatego że pod wpływem ciężaru nie utrzymałyby nam sama skóra całego, całego ciała. Dlatego przechodzi przez tak zwane miejsce D sto. To jest takie specjalne miejsce w nadgarstku, gdzie się wszystkie nerwy krzyżują. Dlatego wbicie, uszkodzenie tych nerwów powoduje zamknięcie się na przykład nadgarstka. I stąd na całunie widzimy tylko cztery palce.